Witam Cię serdecznie, przedstawiam Ci dzisiaj płyn dwufazowy. Zaraz Ci pokażę, jak on zmywa. To jest płyn do demakijażu oczów. Pokażę Ci na przykładzie mojego makijażu, jak on po prostu zmywa. Na, teraz powiem Ci kilka słów o nim. Składa się z dwóch faz. Dwufazowy jest, czyli pierwsza powierzchnia to jest emolienty, są pierwsza faza, to są emolienty roślinne, a druga faza to jest woda, czyli on jest totalnie beztłuszczowy. Możesz zobaczyć, jak on przed wstrząśnięciem, tu widać jest woda, a tutaj jest takie gęstsze, gęstszejsze na dole i on jest właśnie beztłuszczowy. Co w nim takiego fajnego? Bardzo dokładnie zmywa nam makijaż oka, nie podrażnia okolicy delikatnej oka, jest przetestowany przez okulistów i co najważniejsze, z takich ciekawostek, nie rozpuszcza nam kleju do rzęs, które z nas lubią sobie tam przedłużać rzęsy, więc tutaj możecie bez problemu zmywać tym płynem i nie rozpuścicie sobie tego kleju, co Wam trzyma te rzęski. Także teraz przed użyciem musisz go wstrząsnąć. Przechodzę do zmycia oczów. Nakładam na wacik niewielką ilość i tylko i wyłącznie przykładam. Oczekuję chwilkę, żeby on się tam fajnie dostał. Nie pocieramy w żadnym kierunku. Delikatnie, ewentualnie tylko tutaj na dole, żeby tusz nam zmyło. I tylko tak delikatnie. I proszę Cię bardzo, mam zmyty yy, makijaż. Jeszcze dla pewności zrobię tak raz, żeby było pewne, że wszystko jest domyte. Teraz przechodzę do drugiego oczka i tak samo powtarzamy czynność. Oczekuję chwilkę i tylko zbieram przy dolnej części i mamy zrobiony demakijaż oka. Tak jak mówię, nie podrażnia i mamy zmyty makijaż. Gdy masz mocne usta namalowane, możesz go również użyć do zmycia ust. Gdy masz mocną szminkę nałożoną, więc możesz również zmyć nią usta. Także to jest płyn do demakijażu oczów dwufazowy. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.